Dzień dobry, moi drodzy. Wszystkim Andrzejom i Andrzejkom składam dziś życzenia imieninowe. Życzę Wam wszystkiego, co będzie najlepsze dla każdego z Was. Życzenia zdrowia, pomyślności i też wytrwałości w tych ciekawych czasach życzę panu Andrzejowi Górznemu, który od lat nieustannie uświadamia Polaków poprzez swoje artykuły. Nieraz przytaczam je na tym kanale. Również dziś jeden z ostatnich polecam Waszej uwadze. 100 lat, panie Andrzeju. Kochani, zapraszam do odsłuchania. Dotknęło nas przekleństwo życia w ciekawych czasach, życia w świecie, co do którego jeszcze parę dekad temu wielu miało nadzieję, że zmierza on w kierunku nieograniczonego rozwoju, zapewniającego dostatnie i satysfakcjonujące życie ogółowi mieszkańców naszej planety. Jeszcze u schyłku poprzedniej dekady tak właśnie myślała znacząca część spośród nas. Złudzenie to przypominało radość z ostatnich słonecznych godzin przed wielką burzą, pomimo wielu oznak, że zbliża się ona nieodwołalnie i wielkimi krokami. Tym złudzeniem i wiarą we władców marionetek społeczeństwo żyło jeszcze wiosną 2020 roku, kiedy już odpalono złowrogi plan tych, których nazywamy elitami. Jeszcze przez długi czas wszystko, co było z jednej strony ponurym absurdem, a z drugiej gigantyczną i zbrodniczą manipulacją oraz represjami, większość uznawała za działania podejmowane dla ich ochrony i ich dobra. Tamten czas szaleństwa i aberracje, tyle że w nowych, ciągle eskalujących odsłonach, trwa nieprzerwanie do dzisiaj, a wszystkim, którzy się łudzą, że światowe kryzysy i ogniska zapalne zostaną szybko ugaszone, a także, że obecnie rządzący doprowadzą nas na powrót do stanu sprzed 2000 czy nawet 2020 roku, odpowiem słowami Dantego. Porzućcie wszelką nadzieję. Wy, którym przyszło żyć w tym miejscu i czasie. Nie komentowałem niczego bardzo długo, ponieważ każdy dzień był potwierdzeniem faktu, że żyjemy w gigantycznym szpitalu dla umysłowo chorych, którym zarządzają ludzie najbardziej dotknięci obłędem oraz szaleństwem. Cały ten szpital wydaje się znajdować na wielkim statku, nieodwołalnie kierowanym w stronę bezdennej przepaści. Wydawać by się mogło, że cały system władzy naszego i wielu innych rzekomo sojuszniczych państw powinien kierować się dobrem, ochroną i rozwojem tak samego państwa, jak i ogółu jego obywateli, czyli obiektywnie rozumianą racją stanu.
Przy takim założeniu w zasadzie wszystkie decyzje rządzących przeczą wszelkim zasadom logiki i stoją w głębokiej sprzeczności z celami, dla których owe władze są powoływane. Te absurdy oraz zagrożenia są coraz częściej dostrzegane w wielu różnych dziedzinach i na każdym kroku. Mówimy sobie, że to, co wyczyniają decydenci, jest absurdalne, szkodliwe, głupie, że jest błędem. Możemy to wyczytać w tych nielicznych publikacjach, które są napisane uczciwie, i licznych wypowiedziach osób i środowisk, głównie internetowych, które zachowują trzeźwość myślenia i obiektywny ogląd sytuacji. Ja sam nie komentuję tego, ponieważ sytuacja, w której szuka się przyczyn takiej czy innej szalonej decyzji rządzących, analizując ich poczynania, motywy i wytykając błędy, sama w sobie jest absurdem. Pamiętajmy, i to jest w tym tekście najważniejsze, w całej tej na pierwszy rzut oka nielogicznej sytuacji istnieje głęboka logika, tyle że nie jest to logika społeczna, propaństwowa czy ogólnoludzka. To jest logika tych, którzy naprawdę mają władzę nad owymi, których my uważamy za władców. Czasami wydaje mi się, że obserwatorzy życia politycznego przypominają dzieci w teatrze lalek, pokrzykujących na pacynki lub marionetki, aby skłonić je do różnych zachowań i nierozumiejące, że każdym ruchem tych lalek kierują ukryci aktorzy i scenariusz, który został gdzieś przez kogoś napisany.